Dzień dobry, witam ze spichlerza Muzeum Lubuskiego w Gorzowie Wielkopolskim. Dziś jesteśmy w kuchni i trzeba czymś ukoić pragnienie. Taki zabytkowy syfon z lat 60. ubiegłego wieku dzisiaj będzie nam towarzyszył. Mam nadzieję, że woda sodowa nam nie odbije, a syfon zadziała. Janek trochę mi przed nagraniem powiedział o tych zabytkach, które tutaj mamy. To jest syfon, a ten niebieski to jest autosyfon, Janku. Co to za różnica jest i skąd my mamy taki piękny niebieski autosyfon w naszych zbiorach?
Tak, w naszych zbiorach z prywatnych zbiorów, <laughs> że tak został tutaj na muzeum cedowany. Natomiast to jest obiekt pochodzący z 1967 roku. Powiem zaraz o tej różnicy. Ten syfon, autosyfon został wyprodukowany przez Myszkowską Fabrykę Narzędzi Emaliowanych Światowit. My mówiliśmy o tym przy okazji Frani, a to jest właśnie drugi z wyrobów, który w latach 60. Myszkowska Fabryka tutaj oferowała. Generalnie skąd się bierze w ogóle nazwa syfon, prawda? Bo syfon to jest po prostu, jak otworzę tutaj, osobno jest głowica tak zwana, a tutaj mamy butlę i tutaj tak, ale to jest już późniejsza sprawa, natomiast tutaj mamy rurkę i dokładnie z greckiego syfon to jest rurka, prawda?
I naboje. Aha.
Czyli głównie chodziło o to, że
Poczekaj, bo ja tam zajrzę do środka.
<clears throat> tak,
No tam to dużo wody tam się nie zmieści.
to jest akurat pojemność 1 litra. One są wykonywane już tutaj ze szkła hartowanego, mocnego takiego szkła, ponieważ dzisiaj również produkowane są z aluminium, bo jest comeback takich urządzeń. Natomiast te oryginalne były produkowane ze szkła i wykorzystują przede wszystkim zjawisko saturacji cieczy, czyli nasycania dwutlenkiem węgla. Przy dużym nasyceniu dwutlenkiem węgla, przy uruchomieniu głowicy następuje wyparcie, zmiana ciśnienia, prawda, i wyparcie cieczy na zewnątrz. I to jest właśnie to, co jest charakterystyczne dla syfonu. No, sam pomysł nasycania w ogóle dwutlenkiem węgla to jest pomysł Josepha Priestley'ego z 1777 roku, Anglika, tak, który przepuszczał dwutlenek węgla przez wodę i uzyskiwał go
Ło, zamierzchłe czasy.
Poprzez wodorowęglan sodu, który został zalewany kwasem solnym. I w ten sposób wydzielał się dwutlenek węgla i stąd się wzięła nazwa woda sodowa, chociaż to nie ma nic wspólnego z sodą, prawda?
Z sodą.
Więc to jest też taka ciekawostka. No i te pierwsze syfony pojawiły się już w okresie napoleońskim, na początku XIX roku we Francji dokładnie, i wykształciły się dwa typy, typ francuski i typ angielski właśnie. I one eksplodowały też, więc ciśnienie było dosyć duże, jeszcze wtedy tego tak precyzyjnie nie mierzono, więc one były otoczone albo siatką metalową, albo takim oplotem ratanowym.
Mhm.
Dzisiaj to są dosyć cenne eksponaty dla kolekcjonerów, także też warto o tym pamiętać. One się składały jakby z dwóch pojemników, gdzie była umieszczana ciecz i ten gaz właśnie, który był emitowany, ten dwutlenek węgla w środku.
Ale wiesz co, mówisz lata 60., ale ja w latach 80. dorastałam i pamiętam w moim domu i w każdym domu, u każdej mojej koleżanki taki syfon był i jak nam się bardzo chciało pić, gdy przychodziłyśmy z podwórka w wakacje, to podstawa to była właśnie woda z syfonu.
Tak. Tak, ale najbardziej popularny był w latach 50.
Mhm.
Ja tutaj właśnie mam ten pierwszy taki syfon, który był napełniany w specjalnych zakładach do tego celu przeznaczonych, oczywiście za odpowiednią opłatą.
Mhm.
Trzeba było na wymianę taki syfon do punktu przynieść i po prostu je napełniano, są nawet takie zdjęcia w archiwum cyfrowym, widziałem, w takich no, warunkach, powiedziałbym nawet polowych. Ci pracownicy, którzy to zapełniali, byli ubierani w specjalne przyłbice, takie ze skóry ciężkiej, nałokietniki, tutaj wszystko w takim specjalnym fartuchu również ze skóry zrobionym, ponieważ te butelki często eksplodowały, więc trzeba było również je w takich korpusach metalowych napełniać.
Mhm.
Ale ze względu na to właśnie, że one były bardzo niebezpieczne w użyciu, to wprowadzono już z takiego mocnego, hartowanego szkła te autosyfony, które już można było samemu w domu sobie napełnić, to jest w latach 60.
Nabijać, tak.
I do tego celu właśnie stosowano naboje z dwutlenkiem węgla, tak jak tutaj mamy.
Mhm.
To jest akurat nabój już współczesny, który stosuje się w obecnych autosyfonach domowych. A ja mam tutaj jeszcze nabój ten oryginalny, stary, on jest też już po przybiciu właśnie tej
Mhm. Już wykorzystany.
tak, tego bolca, który po prostu doprowadzał gaz do środka i one, jak widać, tutaj niewiele się różnią, prawda? Ten z lat 60. i ten współczesny. Także <clears throat> to była podstawowa rzecz, żeby po prostu też była szczelność tych uszczelek, to była najważniejsza sprawa.
Mhm.
No i tutaj też zobaczymy, w jaki sposób nam to funkcjonuje. Dzisiaj mamy również Też autosyfony na przykład do bitej śmietany, też pod dużym ciśnieniem, też do kawy się stosuje takie, tak, spieniacze mleczka i tylko <clears throat> to są dosyć drogie.
Spieniacze mleczka. Mhm.
Wydawałoby się, że to jest taki przedmiot, który jest dosyć powszechny, ale one są bardzo drogie. Taka średnia cena to jest powyżej 200-250 zł, prawda? Więc warto pamiętać, że one teraz mają swój renesans.
Mhm.
Także będziemy próbować, czy ten z 67 roku z firmy Światowit nam zadziała.
Zadziała.
Ja mam trochę obiekcje, ponieważ tutaj wcześniej próbowaliśmy robić eksperymenty z uszczelkami, bo te uszczelki po latach one trochę nam parcieją, ale spróbujemy zamontować taki nabój oryginalny. Zobaczymy, czy faktycznie tutaj...
A nie musimy sobie ubrać takiego fartucha, jak ci panowie mieli w tych zakładach.
No, powiem szczerze, że to robimy, tak, robimy eksperyment, który, no pamiętajmy, że ten obiekt ma 54 lata, więc może mieć, tak, może mieć swoje fanaberie, <laughs> więc tutaj musimy troszeczkę z tym uważać.
Tak, <laughs> no. Przyłbic. No, no, zaraz na emeryturę może przejść. Tak jest. Ale wiesz co, tak sobie teraz myślę, jak to było cudownie ekologicznie. Nie było plastikowych butelek. Piliśmy wodę z syfonu albo prosto z kranu i było tak czysto.
Tak. No właśnie. I teraz też mi się przypomniała jedna historia, bo faktycznie zaczęto już w latach 70., ja pamiętam, wprowadzać pierwsze wody gazowane. Grodziska była słynna w szklanej butelce też, prawda?
No tak, na zakrętkę.
No dzisiaj to jest oczywiście powszechnie stosowane, bo wchodzimy do jakiegokolwiek marketu, mamy butelki plastikowej tej wody gazowanej, albo mocno, albo słabo, możemy sobie wybierać różne odmiany.
Tak. A powiedz, Janku, no nabój nabojem, ale tam trzeba było wlać wodę chyba najpierw, tak?
Tak, trzeba było wlać wodę.
Zwykłą wodę taką z kranu.
No, nawet niektórzy z kranu lali wodę, ale była przede wszystkim, dobrze by było, jakby ta woda była przygotowana, jeszcze nie, ale w każdym razie kwestia jest również tego typu, że można było oczywiście sokiem to urozmaicić, prawda, jakiś sok malinowy czy truskawkowy i wtedy mieliśmy piękny.
My już tu mamy nalaną. Nie? Tak.
Ja powiem jeszcze taką ciekawostkę, bo ten autosyfon to jest właściwie miniatura tych saturatorów ulicznych, które znamy chociażby zdjęć Kućki właśnie, który nam pokazywał Waldemar Kućko, jak w Gorzowie tutaj taki saturator działa, także przy okazji może takie zdjęcie też pokażemy.
Mhm. Tak. Mhm.
Ale warto pamiętać właśnie, że to zjawisko saturacji było stosowane i ludzie bardzo sobie cenili smak wody nasyconej dwutlenkiem węgla. Także będziemy próbować, jak to nam zadziała.
Tak. Sprawdzamy. Lejemy wodę do naszego syfonu. Ponoć tutaj się zmieści cały litr. A butelka widzicie jaka? Kiedyś w takich butelkach było mleko przed drzwiami. A potem się ją wystawiało pustą, pan zabierał. Nie było plastików. Patrz, nawet mieści się.
Może nie lejmy całej aż do końca.
Czemu? Nie? Zostawiamy sobie trochę niegazowanej, nie?
No zobaczymy.
Do picia. Okej.
Chodzi nam o to, czy ta saturacja nastąpi, bo nie ma gwarancji, czy nam to...
No nie kazałeś wlewać całej.
Zaraz jeszcze spróbujemy kawałeczek.
O,
Zmieści się wszystko.
nie wiadomo, ile tego gazu nam wyleci, bo uszczelki mogą być niesprawne, mogą być nieszczelne.
Niesprawne?
Teraz wsadzamy rureczkę do środka i trzeba
Sprawdzamy. Ja się chowam, bo tam naboje są. <laughs>
dosyć mocno przykręcić. Trzeba głowicę, prawda? Trzeba równo.
Równiusieńko. Aha. Boże, aż się boję. <laughs>
Tak. Trochę wilgotne. Dobra, powinno być.
Żebyśmy później odkręcili, Janku.
Chodzi o to, że uszczelki mogą być niesprawne. I teraz będziemy ładować tutaj nabój. O, tu jest oryginalny nabój, jak widać. On ma dokładnie 7,5 grama ciekłego dwutlenku węgla. Także po rozprężeniu powinien się zrobić zimny. No i teraz mamy przyszykowaną szklankę.
Dwie nawet, widzisz. Mamy dwie i trzy.
Nawet dwie. Ja będę próbował przykręcać. Mam nadzieję, że kamera nie zostanie uszkodzona. <laughs>
No nie, nie, nie mów tak.
Spróbujemy od razu. Będę próbował. Uwaga.
To ja tu się już... Coś się dzieje. Oho.
No, mamy saturację i teraz...
Yeah! <laughs> Jest!
No, działa jednak.
A jednak działa!
Proszę bardzo.
<laughs> Ale gazu!
Mamy trochę wody, ale działa.
Ja cię! Ja próbuję.
I słychać ten dźwięk również, który wychodził.
O, ja wolę niegazowaną, ale mocno nasycona. Piotrek, może ty się napijesz, co?
Z kolei
Za chwilę. <laughs>
te syfony miały tendencję do wybuchania, jak powiedziałem, ale były również bohaterami filmów.
Tak, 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 rozwodów nie będzie.
Tak. Tak, doskonały film.
<laughs>
Także ten syfon akurat, autosyfon.
Trochę nam tutaj nachlapał, trochę tutaj zaszalał, no bo to już jest starszy pan nadający się na emeryturę, a jednak działa.